Dzień dobry, meldujemy się z Gruzji.
Wczoraj dotarliśmy i jesteśmy w Adżarii.
Tu jest takie dość turystyczne miejsce, bo tam za moimi plecami most Machunceti. Można też jeździć na takiej dużej tyrolce, a gdzieś tam jeszcze jest wodospad.
Także jest wiele ciekawostek w jednym miejscu.
A to wszystko jakieś dwadzieścia minut jadąc samochodem od Batumi, dwadzieścia minut odległość jakieś dwadzieścia kilometrów, mniej więcej. No i dla dziecka fajny piasek, jak ktoś ma dziecko, można też z dzieckiem sobie przyjechać.
A jak ktoś lubi rafting, to też jest taka możliwość. I można oczywiście się kąpać.
A jeśli chcecie wiedzieć, jak tu dotarliśmy, to śledźcie nasz kanał, tam się